Znajdujemy się dzisiaj w Krzemienicy niedaleko Rzeszowa, w jednym z oddziałów firmy Pilar-Tech i zajmiemy się dzisiaj ciągnikiem od marki Kubota. Jest to ciągnik z serii M sześć w wersji sto jedenaście. Zapraszam na prezentację, sprawdźmy ten ciągnik. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, aby nie przegapić nowych pojawiających się filmów. Nowe publikacje pojawiają się regularnie, także zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj i zostania na dłużej. Wersja M sześć ciągników Kubota pojawiła się, można powiedzieć, stosunkowo niedawno w portfolio producenta. Jak to jest napisane właśnie w broszurach informacyjnych, design serii M sześć mocno czerpie od designu serii M siedem, tej najwyższej, i da się to oczywiście jak najbardziej zauważyć. Mamy charakterystyczną maskę z przetłoczeniami, z kratkami służącymi za wloty powietrza do silnika. Są również takie charakterystyczne maskownice w górnej, jak i w dolnej części, w których poukrywane są światła. Wygląda to, myślę, nowocześnie, całkiem dobrze. Oczywiście, jak to zazwyczaj mówię, zależy to od kwestii gustu, od tego, co się komu podoba. Seria M sześć zero zero jeden Utility można powiedzieć, że w pewnym sensie zastępuje niejako serię M G X. Jednak z pewnością jest to seria ciągników, które powinny dobrze sprawdzić się w małych i średnich gospodarstwach. Natomiast warto jeszcze wspomnieć o tym, że seria M sześć zero zero jeden Utility oraz seria M sześć zero zero dwa to dwie odrębne serie w portfolio marki, jednak pomiędzy nimi zachodzą jakieś pewne różnice czy podobieństwa. Natomiast my dzisiaj mamy do dyspozycji model z serii M sześć zero zero jeden Utility, czyli z tej nowszej serii, która pojawiła się stosunkowo niedawno. W skład serii M sześć ciągników Kubota wchodzi pięć ciągników o oznaczeniach od M sześć sto jeden do sto czterdzieści jeden, zwiększanych co dziesięć. My akurat mamy dzisiaj do dyspozycji ciągnik z oznaczeniem sto jedenaście i posiada on właśnie moc stu jedenastu koni mechanicznych, a generowany moment obrotowy to około trzysta siedemdziesiąt dziewięć niutonometrów momentu obrotowego. Dwa mniejsze modele o oznaczeniach sto jeden oraz sto jedenaście posiadają czterocylindrowy silnik o pojemności około trzy i osiem dziesiątych litra, natomiast te z oznaczeniem wyższym posiadają już silnik o pojemności nieco ponad sześć litrów, również czterocylindrowy. Jest to oczywiście jednostka turbodoładowana, jest to silnik objęty normą emisji spalin Stage pięć, przez co mamy tutaj zastosowany oczywiście filtr cząstek stałych, potocznie nazywany D P F. Jeszcze przechodząc do takich typowo technicznych kwestii, mamy tutaj wielotarczowe sprzęgło w kąpieli olejowej, czyli tak zwane sprzęgło mokre.
ze sterowaniem elektrohydraulicznym. Hamulce natomiast również są mokre, wielotarczowe i sterowane hydraulicznie. Jeżeli chodzi natomiast o wymiary tego ciągnika, jego długość całkowita to około cztery i trzy dziesiąte metra, wysokość to około dwa i osiem dziesiątych metra, natomiast minimalna szerokość oscyluje w granicach dwóch i trzech dziesiątych metra. Wymiary tych ciągników różnią się nieco pomiędzy wersjami, szczególnie jeżeli mówimy o tych wersjach powyżej tego właśnie modelu, czyli od stu dwudziestu jeden. Oczywiście dokładniejsze wymiary wyświetlają się na ekranie, można sobie zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. Jeżeli chodzi natomiast o koła, jakie mam zastosowane w tym ciągniku, jeżeli chodzi o koła tylnie, posiadają one rozmiar pięćset dwadzieścia na siedemdziesiąt R trzydzieści cztery, natomiast koła przednie posiadają rozmiar trzysta osiemdziesiąt na siedemdziesiąt R dwadzieścia cztery. Przednia oś tego ciągnika akurat w tym egzemplarzu jest to oś sztywna, natomiast opcjonalnie możemy tutaj dobrać do tego ciągnika także oś amortyzowaną. Posiadamy tutaj również automatyczne rozłączanie przedniego napędu po przekroczeniu prędkości dwudziestu kilometrów na godzinę. Promień skrętu tego ciągnika wynosi około pięćdziesiąt pięć stopni. Natomiast zarówno przedni, jak i tylny most posiada blokadę mechanizmu różnicowego załączaną elektrohydraulicznie. Sam ciągnik możemy również doposażyć w przednie obciążniki, w przedni tuz, możemy mieć tutaj również przedni W O M. Nie ma problemu również z dodatkowym montażem ładowacza czołowego, jeżeli jest taka potrzeba. Maska tego ciągnika otwierana jest za pomocą, myślę, dosyć dobrze znanego mechanizmu. Jest to wciskana zapadka, ona w tym ciągniku znajduje się akurat tu nieco niżej. Maska unosi się, myślę, dosyć wysoko. Są tam takie dwa dosyć długie siłowniki wspomagające otwieranie maski. Jest także taki pasek w formie ogranicznika, także na pewno ułatwią zamykanie maski. Po otwarciu maski dobrze widoczny jest filtr powietrza. Jest on oczywiście filtrem powietrza suchym, dwuczęściowym, standardowe rozwiązanie. Jest również akumulator. Tutaj jest jeszcze zbiornik wyrównawczy płynu chłodniczego głównej chłodnicy tego właśnie ciągnika. Po lewej stronie ciągnika pod kabiną znajduje się zbiornik paliwa. Jego pojemność to sto dziewięćdziesiąt litrów. Obok niego jest jeszcze zbiornik na AdBlue. Pojemność zbiornika AdBlue wynosi dziewiętnaście litrów. Tutaj jest taka skrzyneczka na jakieś narzędzia, bądź jakieś kule zaczepowe, bądź inne przydatne rzeczy. Jest również filtr paliwa wraz z pompką. Tutaj mamy turbosprężarkę. Jest również w górnej części silnika schowany pod maską filtr cząstek stałych. Jest on umieszczony nad silnikiem. Wraz z nim połączony jest także układ wydechowy. Tutaj mamy jeszcze alternator, wspomniana wcześniej główna chłodnica cieczy chłodzącej, a także między innymi jeszcze intercooler. Po drugiej stronie natomiast mamy taki dosyć potężny układ wydechowy poprowadzony aż na samą górę. Jak wspomniałem wcześniej, są połączone wraz z filtrem cząstek stałych. Tutaj mamy filtr oleju silnikowego, jest filtr paliwa. Tutaj jest jeszcze jeden filtr paliwa. Tutaj jest jeszcze Układ wtryskowy, a także tutaj jest tak jeszcze dobrze widoczny dosyć wentylator chłodnicy cieczy chłodzącej. Omówiliśmy sobie już większość elementów tego ciągnika, jeżeli chodzi o osprzęt silnika bądź takich elementów dobrze widocznych, więc zamykamy sobie maskę. Jest ona taka dosyć masywna. Jest zamknięta maska, więc przechodzimy na tył ciągnika, sprawdzimy, co tam się znajduje. Jesteśmy na tyle ciągnika, zaczniemy sobie standardowo od kwestii układu zawieszenia. Mamy tutaj cięgna z uchwytami hakowymi, tutaj mamy jeszcze takie dosyć duże, masywne odciągi z regulacją za pomocą sworznia. Jest zaczep dolny, mamy również zaczep górny, przesuwny, tutaj akurat jest to zaczep automatyczny. Jest jeszcze masywny łącznik centralny. Widoczne są dwa siłowniki właśnie od podnośnika, a maksymalny udźwig tego podnośnika wynosi pięć tysięcy kilogramów. W wyższych wersjach ciągnika udźwig jest nieco większy. Dokładniejsze informacje oczywiście są widoczne na ekranie. W standardzie mamy tutaj dwie pary wyjść hydraulicznych. Opcjonalnie możemy rozbudować hydraulikę do trzech, a nawet czterech par wyjść hydraulicznych. Oczywiście są tutaj także ociekacze do oleju wraz z takim zbiorniczkiem, do którego właśnie wyciekający olej podczas podpinania węży hydraulicznych może sobie ściekać, tak aby nie brudzić tutaj tyłu ciągnika. Pozostając jeszcze w temacie hydrauliki ciągnika, do jej obsługi służy pompa o wydajności sześćdziesięciu dwóch litrów na minutę i jest to jedna z pomp, która służy do obsługi całej hydrauliki ciągnika, jeżeli chodzi o tylne wyjścia oraz podnośnik. Natomiast do układu przedniego wspomagania służy druga pompa o takiej samej wydajności sześćdziesięciu dwóch litrów. Jest jeszcze również siedmiopinowe gniazdo elektryczne, które znajduje się w tym miejscu. Zarówno na lewym, jak i na prawym błotniku mamy dwa przyciski służące do podnoszenia bądź opuszczania tylnych cięgien, a także włącznik tylnego wałka W O M. Na pewno takie przydatne rozwiązania podczas podczepiania maszyn. Nie trzeba za każdym razem wchodzić do kabiny, tylko sobie możemy przyciskami regulować ułożenie cięgien. Wałek W O M może pracować w dwóch prędkościach, pięćset czterdzieści oraz tysiąc obrotów na minutę. Opcjonalnie możemy wybrać konfigurację, w której wałek będzie pracował w prędkościach pięćset czterdzieści oraz pięćset czterdzieści w trybie Eco. Tutaj jeszcze na tyle ciągnika znalazło się miejsce na korek służący za wlew oleju do skrzyni biegów. Tutaj jest jeszcze bagnet do sprawdzania właśnie poziomu oleju w skrzyni biegów. Kabina tego ciągnika jest czterosłupkowa. Drzwi pokrywają całą boczną powierzchnię kabiny. Otwierane są za pomocą takich klamek i myślę, że otwierają się one całkiem szeroko, więc ze wsiadaniem oraz wysiadaniem z kabiny nie powinno być problemów. Jesteśmy już w kabinie tego ciągnika.
Jeżeli chodzi o przestronność, na boki myślę, że miejsca jest naprawdę dużo. Sam ciągnik jest dosyć dużych gabarytów, więc i tego miejsca jest całkiem sporo. Nad głową natomiast miejsca również mam całkiem dużo. Fakt, że ja też nie jestem jakiejś dużej postury, ale myślę, że da to jakiś punkt odniesienia. Mam sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, więc tak to się właśnie prezentuje. Mamy tutaj całkowicie płaską podłogę. Jest ona taka dosyć miękka. Też przyjemne takie doświadczenie, rozwiązanie. Zawsze to dodatkowy plus tego ciągnika. Jeżeli chodzi natomiast o kierownicę, jest ona oczywiście regulowana. Możemy sobie regulować kierownicę w ten sposób. Jest tutaj dźwignia. Szkoda, że nie ma regulacji nożnej, no ale myślę, że i tak ona jest w takim miejscu, że nie powinno być z tym żadnego problemu. Fotel natomiast jest fotelem pneumatycznym marki Grammer. Posiada on regulację w kilku zakresach. Jedną z dźwigni możemy sobie regulować obrót tego fotela, na przykład przydatne rozwiązanie, myślę, podczas orki. Wraz z fotelem obkręca się również boczny podłokietnik, ale do jego omówienia przejdziemy sobie później. Jest jeszcze oczywiście kompresor do pompowania fotela, że tak to ujmę, czyli sobie zwiększamy wysokość bądź zmniejszamy, na jakiej będziemy siedzieć. Tutaj jest jeszcze dźwignia do regulacji oparcia. Możemy sobie ustawić, w jakiej pozycji chcemy mieć oparcie, aby było nam wygodniej. Mamy prawy podłokietnik, jak już to wspomniałem. Jest jeszcze drugi podłokietnik po lewej stronie. Myślę, że przydatne rozwiązanie wpływające na poprawę komfortu. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię układu przeniesienia napędu tego ciągnika, mamy tutaj rewers elektrohydrauliczny, znajdujący się po lewej stronie przy kierownicy. Wraz z regulacją kierownicy cały tutaj panel wraz z rewersem również przysuwa się do nas. Jest to, myślę, takie ciekawe rozwiązanie wpływające na poprawę wygody. Do dyspozycji mamy skrzynię biegów tak zwaną IntelliShift. Posiadamy tutaj trzy zakresy. Możemy je zmieniać bez użycia sprzęgła, ponieważ mamy tutaj na boku tego joysticka przycisk do przełączania biegów bez konieczności używania sprzęgła, tak zwane sprzęgło w przycisku. Przekładnia zastosowana w tym ciągniku nosi nazwę IntelliShift. Posiada ona trzy zakresy główne: niski, średni oraz wysoki. Zakresy możemy zmieniać bez konieczności wciskania sprzęgła, ponieważ na gałce zmiany biegów mamy jeszcze tutaj przycisk służący do zmiany biegów bez konieczności właśnie wciskania sprzęgła, tak zwane sprzęgło w przycisku. Na każdym z tych trzech zakresów mamy jeszcze osiem biegów zmienianych pod obciążeniem.
Tutaj możemy na gałce zmiany biegów za pomocą plusa oraz minusa biegi zwiększać bądź zmniejszać. I dwa takie same przyciski znajdują się jeszcze bezpośrednio już na podłokietniku. Łącznie daje nam to dwadzieścia cztery biegi do przodu oraz dwadzieścia cztery biegi do tyłu. Możemy doposażyć ciągnik również w biegi pełzające. Wtedy dźwignia do zmiany biegów na pełzające znajduje się tutaj jeszcze po prawej stronie. Ten ciągnik natomiast nie jest w nie wyposażony, więc tej dźwigni oczywiście tutaj nie ma. Po prawej stronie, niedaleko dźwigni do zmiany biegów, mamy jeszcze włącznik oraz wyłącznik tylnego wałka W O M. Jest tutaj także taki wyświetlacz z czterema jakby mniejszymi podziałami ekranu. Na każdym z nich możemy sobie wyświetlać różne informacje oraz zmieniać je za pomocą tych czterech tutaj przycisków. Tutaj jeszcze wyżej mamy dwie dźwignie służące do obsługi tylnych wyjść hydraulicznych tego ciągnika. Obok nich jest jeszcze zaślepka. W tym miejscu mogą być również zamontowane jeszcze dwie dodatkowe dźwignie do obsługi dodatkowych dwóch par wyjść hydraulicznych, jeżeli zdecydujemy się na rozbudowę hydrauliki. Tutaj jeszcze nieco wyżej mamy dwunastowoltowe gniazdo zapalniczki, jest trzypinowe gniazdo elektryczne, mamy pokrętło służące do regulacji temperatury nadmuchu, jest jeszcze jedno pokrętło, którym ustawiamy, czy chcemy mieć nawiew tylko na szybę, czy na operatora, bądź i na szybę, i na operatora. Jest jeszcze kolejne pokrętło służące do regulacji siły nadmuchu. Są jeszcze dwa przyciski. Pierwszym z nich możemy sobie ustalić, czy chcemy mieć obieg zamknięty powietrza w kabinie, czy chcemy, aby powietrze do kabiny wpadało z zewnątrz. Jeden jeszcze przycisk na tym paneliku służy do włączania bądź wyłączania układu klimatyzacji. W sąsiedztwie tych właśnie pokręteł jest jeszcze zaślepka, pod którą kryją się dwa gniazda U S B. Jeszcze niżej tutaj mamy jedną dźwignię służącą do wyboru prędkości, z jaką chcemy, aby pracował wałek W O M. I w jej sąsiedztwie jest jeszcze miejsce na dodatkową dźwignię do biegów pełzających, tak jak już sobie to wspomnieliśmy wcześniej. Za fotelem znalazło się jeszcze miejsce na dwa pokrętła służące do regulacji przepływu oleju w gniazdach hydraulicznych. Analogicznie oznaczone są one takimi samymi kolorami jak tylne wyjścia hydrauliczne. Mamy jeszcze tutaj taki boczny panel, na którym mamy pokrętła między innymi do obsługi obrotów silnika oraz do obsługi podnośnika. Tutaj pokrętłem możemy sobie ustawić maksymalne obroty, jakie będą osiągane przez ciągnik nawet po całkowitym wciśnięciu gazu. Mamy jeszcze tutaj trzy pokrętła służące do obsługi elektronicznej tylnego układu zawieszenia. Możemy tutaj między innymi ustawić to, z jaką prędkością będzie nam opadać bądź podnosić się maszyna zaczepiona z tyłu ciągnika. Natomiast wracając jeszcze tutaj do podłokietnika, mamy tutaj przycisk do obsługi tylnego układu zawieszenia, taki można powiedzieć skrót. Jest tutaj dźwignia do obsługi właśnie tylnego podnośnika również, najpewniej jest to regulacja pozycyjna.
Są jeszcze dwa przyciski do zwiększania bądź zmniejszania biegów. Tak samo jak tutaj na gałce zmiany biegów mamy dwa takie przyciski, tak samo i tutaj. Jest jeszcze przycisk do zmieniania obrotów silnika. Tutaj mamy jakby zapamiętane prędkości obrotowe silnika i możemy sobie tutaj zwiększać bądź je zmniejszać. Jest jeszcze dźwignia gazu ręcznego w tym właśnie miejscu, również na podłokietniku. Natomiast przechodząc już tak do omówienia przestrzeni bezpośrednio przed operatorem, obok dźwigni rewersu mamy przycisk do włączania bądź wyłączania wycieraczek, a także do włączania spryskiwacza wycieraczek. Jest manetka do obsługi kierunkowskazów oraz świateł. Tutaj mamy jeszcze dwa przyciski służące do obsługi wyświetlacza znajdującego się przed nami, a także przyciski do włączania przedniego napędu. Możemy tutaj ustawić również tryb automatyczny włączania bądź wyłączania przedniego napędu, a także jego wyłączania po skręceniu kół. Po prawej stronie natomiast mamy przyciski do obsługi filtra cząstek stałych. Jest wyłącznik blokady operatora tak zwanej, czyli po wstaniu z fotela wałek W O M będzie nam dalej pracował. Jest jeszcze włącznik świateł awaryjnych. Natomiast już bezpośrednio przed nami mamy taki mały wyświetlacz, a w jego sąsiedztwie po lewej stronie jest wskazówkowy obrotomierz. Po prawej stronie natomiast mamy wskaźnik aktualnej temperatury cieczy chłodzącej, a także wskaźnik poziomu paliwa w zbiorniku. Pomiędzy tymi właśnie wskaźnikami znalazło się miejsce na wyświetlacz. Wyświetlane są na nim między innymi informacje na temat aktualnego przełożenia, na jakim się poruszamy. Jest wyświetlana tutaj również prędkość, prędkość obrotowa wałka odbioru mocy, a także ilość przepracowanych godzin czy stan płynu AdBlue w zbiorniku. W sąsiedztwie wskaźników oraz wyświetlacza znalazło się jeszcze miejsce na różne kontrolki, między innymi na przykład od hamulca ręcznego, który tutaj znajduje się po lewej stronie. Natomiast już tak w górnej części ciągnika mamy taką opuszczaną osłonę przeciwsłoneczną wraz z taką ściągą. Między innymi pokazuje, na jakim zakresie, jaką mamy prędkość. Dodatkowo ona jest odchylana również w drugą stronę. Po jej odchyleniu mamy tutaj taki mały szyberdach, możemy go sobie otworzyć oraz zamknąć. Myślę, że podczas pracy z ładowaczem będzie to na pewno pomocne rozwiązanie. Ciągniki z serii M sześć mogą być również doposażone w systemy precyzyjnego rolnictwa, które są wykorzystywane wraz ze złączem ISOBUS. Może być tutaj również dołożony siedmiocalowy monitor Tellus Go bądź dwunastocalowy monitor Tellus Pro. Znajduje się wtedy mniej więcej tutaj po prawej stronie i na nim wyświetlane są właśnie informacje odnośnie systemów precyzyjnego rolnictwa. Przejdziemy sobie do jazdy testowej tym ciągnikiem. Aktualnie mamy ustawiony zakres średni. Bieg mamy ustawiony jako pierwszy. Nic. Wciskamy sobie rewers. Ruszymy sobie. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie tutaj nam spisywać.
Ciągnik nam ruszył. Fajnie się to, myślę, spisuje. Teraz sobie tutaj wycofiemy, to zobaczymy, jak ta przekładnia będzie działać w praktyce. Sprzęgło chodzi bardzo lekko. I tak, ruszamy sobie i przechodzimy teraz już tak stricte do tej skrzyni IntelliShift. Mamy zakres medium, czyli średni, zakres pierwszy. Można bezsprzęgłowo zmieniać, więc mamy dwójkę. Tutaj z podłokietnika. Teraz sobie będę zmieniał na trójkę, czwórkę, piątkę. No takie szarpnięcie, bo mam wolną, wolną prędkość ciągnika, także maszyna mogła lekko szarpnąć. Siódemka, nie, szóstka, siódemka, ósemka. No jak na zakres średni i tą prędkość mamy dziewięć kilometrów na godzinę prawie, także całkiem, całkiem to wypada. Że zatrzymamy sobie się. Zbijemy sobie biegi na jedynkę. Dajemy sobie z powrotem do tyłu. I tak, zwiększamy sobie dwójka, trójka, czwórka na zakresie średnim. I sobie zaczniemy, no może z czwartego to nie, ale zmniejszymy sobie zakres na trzeci. Biegi wyświetlane są na wyświetlaczu przed operatorem, tutaj bezpośrednio. Czwórka, piątka, szóstka. Zatrzymamy się. Tak to wygląda. Zmienimy sobie teraz zakres na ten najszybszy. Mamy pierwszy bieg na zakresie szybkim. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Drugi, trzeci, czwarty. No, ciągnik na pewno żwawo przyspiesza. Będziemy tutaj szaleć, bo nie ma za bardzo miejsca. Ale myślę, że jeszcze warto wspomnieć, że poziom głośności w kabinie jest całkiem niski. No i sam ciągnik też ma takie dosyć duże gabaryty. Jak się w nim siedzi, to czujemy, że to jednak jest taka maszyna nieco większa. Ale myślę, że to wszystko się tak fajnie spisuje. Tu sobie zmniejszymy bieg.
Seria M sześć od marki Kubota na stronie producenta widnieje jako nowość. Pojawiła się ona stosunkowo niedawno, jednak myślę, że znajdzie ona swoją rzeszę nabywców. Posiada dosyć takie duże gabaryty. Są również tutaj oferowane dosyć wysokie moce silnika, więc myślę, że ciągnik powinien dobrze spisać się w rolnictwie bądź w zastosowaniach jakichś komunalnych. Myślę, że właśnie do takich zastosowań ten ciągnik powinien spisywać się jak najlepiej. A jakie jest Wasze zdanie na temat tego właśnie ciągnika? Bardzo chętnie poznam Wasze zdanie w komentarzach pod tym filmem. Zachęcam jak zawsze do dyskusji, do zostawiania propozycji na inne filmy bądź prezentacje. Chciałbym również podziękować firmie Pilar-Tech, która ma swój oddział w Krzemienicy, niedaleko Rzeszowa, w którym dzisiaj jesteśmy, za użyczenie tego właśnie ciągnika do nagrania tej prezentacji. Link do strony internetowej tej firmy znajduje się w opisie tego filmu. W swojej ofercie firma ta posiada między innymi ciągniki Kubota, także zachęcam do zapoznania się z ofertą. W tym odcinku to już wszystko. My widzimy się standardowo za tydzień o godzinie osiemnastej. Tymczasem zachęcam do zapoznania się z innymi filmami na tym kanale. Cześć!